I po prostu oglądaj ta nas, oglądaj ta nas. Jesteście kochane ludzie.
Jaki? Czosnek. Tobie?
Nie, dla mnie jest zwykły.
Ale z kurczakiem?
Z wołowiną jest.
Z wołowiną.
Ale to...
A co z tymi dodatkami?
Można wybrać sobie dodatek.
No. Co wybierasz do mega swojego? Ser żółty?
A co pani proponuje?
Feta.
Co zaproponuje, to...
Ser żółty?
Co zaproponuje, to będzie.
Do jednego i drugiego?
Do mojego nie. Do mojego to papryczki ja patrzę.
A pomidorki będą?
Coś do picia będzie?
No mówię, raz napój żółty. Tam pod spodem co jest w lodówce.
Który?
O tak, tak, sięga jego.
Numer 6, proszę.
To i dla mnie weź kole.
I kole tu jeszcze.
Zajebisty tutaj jest. No i coś dla majora, ale to na wynos.
A to później.
Później jak zjemy, nie?
No. Oj, kwiatuszek.
Jak pan się czuje?
A bardzo dobrze, świetnie.
Na co czekamy?
Na kebab.
Jakie to wariaty były?
Dwa wariaty. Piętro głowa i piętro niżej. No tam już chłop zwariował, bo już dziecko zrobił. <laughs> To już zwariował.
Niech pan spojrzy na zadanie. Czy jest wypasione za 12 zł?
Bo, bardzo jest wypasiona.
Zaraz zamówimy napój. Czy pan to opyli wszystko?
Jak ja nie opylę, to Magda opyli. <laughs> Bo Magda, widzę, już ma pusty talerzyk.
Chodź tu.
No i proszę wydać opinię.
Pyszna. Dobra.
Z czym to jest?
Z ziemniaczkami.
No to jak nagramy, jak pan opyli to.
Szanowny Państwo, porcja ogromna. Troszkę, żeby soli było więcej. <coughs> To było dobre.
Czym zapijamy?
Kefir. Kefir. Kefirkiem.
Co tu się znajduje? Fryteczki, tak?
Frytki, kurczak, pomidorki, sos, kapusta biała, czerwona,
I sosik.
sosik czosnkowy. <clears throat> Szanowni Państwo, kochani, byłem dzisiaj w restauracji Donald Kebab. Bardzo dobra, kulturalna obsługa. Widzę, bardzo ładna pani i tak dalej. I kosztuje tylko 20 zł.
A czy duże porcje są?
Bardzo duże, że ja najadam się tako
Jeszcze do domu pan zabiera.
i jeszcze do domu zabieram w torebce. No, jeszcze zamawiam dla majora.
O, proszę bardzo.